Siemanko, z tej strony ja, Melox, i dzisiaj pokażę wam, jak <clears throat> wyciąć zdjęcie, które mamy i nie mamy tła i chcemy wyciąć zdjęcie z tła. Więc wpisujemy w przeglądarce remove BG. Tutaj nam się to będzie trochę dłużej wczytywało. A więc czekamy, dopóki nam się to wczyta. A w tym czasie to macie 5 sekund, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę. Tutaj macie tę stronkę w opisie. Klikacie tam ten niebieski przycisk i wybieracie, co chcecie. Klikacie Upload Image i wybieracie sobie, co chcecie. U mnie to będzie zdjęcie Dynamo, tylko muszę ją znaleźć, z Fortnite'a oczywiście. I tutaj wybieramy i nam uploaduje i czekamy, no, nam wycięło. Oczywiście link do tej stronki macie w opisie. Jeśli odcinek mi się spodobał, to polecam zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo byłem Melox i się z wami żegnam. Pa, pa!